Cześć, witam Was w tym oto odcinku. Oczywiście zapraszam Was na mój kanał jeszcze raz. To jest mój pierwszy raz, więc się nie dziwcie. Mam też tremę, się boję. Dzisiaj Wam pokażę mój Movestarplanet. Nie zdziwcie się, jestem dziewczyną. Naprawdę, to jest dziewczyna. Nie daję kicu. Zrobiłem to tylko dla beki, ale też dla beki w klasie. Ale naprawdę, chłopak, który ma dziewczynę, wiem, pewnie będzie dużo lajków, oczywiście pewnie pewno dużo lajków w dół. Mam nadzieję, że będzie więcej w górę i nie dziwcie się, że to jest dziewczyna, ale to jest tylko dla beki, to jest tylko dla beki. Pokażę wam oczywiście fajne sztuczki, na przykład jak oczywiście grać fajnie, jak dobrze się bawić. Oczywiście też niestety, ale przez pewnego youtubera nie mamy już haka by listy, którego niestety ten hak dla wszystkich bardzo dużo znaczył. No ale co poradzić, no mówi się trudno. Raz się żyje. Teraz jak już zablokowali tego haka by listę, no mi to ciąży na sercu, bo to jest, mi to pasowało, w kółko sobie to robiłem z innych kont, przysyłałem ciuchy, a teraz no cóż. O, widzicie, jakaś Hermione AA 1, 2, 3, 4, 5. Zabrała mój tutaj, o, ten, ale no cóż, dodamy ją, żeby mieć więcej tutaj znaków. <sighs> VIPa, jakby wam to powiedzieć, no VIPa, no też się czas raz, no, z haka go wziąłem. Oczywiście hak jest dla mnie osobisty, nie będę nikomu o nim mówił, bo Nie dziwcie się, ale coś, co człowiek ma, to jest osobiste po prostu. Osobiste. Oczywiście oglądam też Madzik 89. Nie wiem, kto by jej nie mógł oglądać, ale to jest super, super youtuber, super nagrawca i polecam bardzo. Wbijajcie na kanał Magda Maria Magdalena. Polecam, naprawdę. A dzisiaj planuję z wami zrobić wejść w miasto filmów i coś porobić w naszym klubie. Nie wiem, kto będzie chciał, niech wbija. Oczywiście nazwę chyba zmienimy, bo to mi się nie podoba ta nazwa. Mówię kluby. Tak. Zwierzaki, ale my to chyba dzisiaj zmienimy. Oczywiście zwierzaki. Chyba inne weźmiemy. Ale bardzo widać, że no staram się. Obrońcy przyrody. Nie. Nazwę, nie wiem, może H, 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 lol, lol. Nie, za długa. Żeby była taka króciutka. Skrzydlate stworzenia może. Mogę nagrywać też inne rzeczy. Publiczne, zwierzaki inne. Zapisz. Komentarze. Członkowie. Członków trochę mam mało, ale cóż. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8. No tylko 8, więc naprawdę polecam, żebyście tutaj do tego klubu dołączyli. Jeżeli ktoś ma nazwę Empik, to wbija do mojego klubu koniecznie. No, oczywiście też mam reklamy tego klubu, jak się wcześniej nazywał. Możemy to obejrzeć. Proszę. Oczywiście wtedy byłem, jak to się mówi? Nie, ja chcę to obejrzeć. Obejrz. Wiem, nie jestem aż taki sławny.
Te ubranie też mi się nie podoba, ale co zrobić, no. Kiedyś taki miałem styl, kiedyś taki byłem, no. Teraz to się mówi mówi się inaczej oczywiście, ale dzisiaj zamierzam się chyba przebrać, bo te ciuchy mi się nudzą. I nie wiem, piszcie pod komentarzami, czy chcecie mieć regularne, o, te skrzydełka mi się regularne co tydzień, ale nie wiem, chyba będę nagrywać tak sobie. Nie wiem, teraz się przebierzemy. Te skrzydła możemy stworzyć, że są ładne. Od włosów zaczynamy. I do każdych włosów jest jeden kolor. I bardzo bym też prosił, żebyście mi też wysyłali trochę tych prezentów od was. Albo o, inaczej zróbmy. Cofnij. Pyk. Czyli nic się nie zmienia. I idziemy na zakupy. Zobaczmy, jaki jest teraz nowy bajer, nowy motyw, co jest na topie. No, nie podoba mi się ogólnie ten motyw, ale ja zawsze wybieram z motywu, więc nie dziwcie się. Takie, wiecie, takie... Zawsze wybieram takie motywy, które przyciągają, nie odpychają, bo wiecie, to nie jest takie fajne. A jeszcze lepiej to włosy się wybiera. Tak normalnie, tak po ludzku, a nie, że Boże, kup mi tamto. Chciałbym zobaczyć Zawsze wybieram długie włosy. Długie włosy mi się podobają, są fajne i nie są przynudzone. O, te włosy. Włosy mi się naprawdę podobają, ale nie. Jakieś inne, bo już takie mamy. To są takie fajne, o nie. Nie, nie są fajne. Teraz chcę się ubrać jak prawdziwa modelka. Te włosy. O, te włosy to już coś. Ale jakby tak były takie, o nie. Zresztą nie, one są, w sensie, brzydkie są. Nie.
Brzydkie są tamte włosy, bo... O właśnie, te włosy są brzydkie, bo odbijają. Tu jest taka łysa jestem, ja tego nie chcę. No to już jest w sumie. To są już. Wszystkie prędzej. Kolorowo się ubierzemy. O, teraz czarno-niebieski. O. O, takie kolorki teraz sobie zrobimy. Akcesoria później, później. Bluzki. Nie, albo suknię, o. Jakąś suknię. Albo faktycznie bluzki. Wszystkie na topie. Love you. Ciekawe dwie koszulki. Ale wspaniale. Jak myślicie, która by była najfajniejsza? Jezu, świecąca koszulka, Boże, kto by to ubrał? Naprawdę. Ohydne. To wszystko. Co to jest w ogóle? Kto by to założył? To może być czarne. To może być granatowe. To może być też granatowe. O nie. A to może być białe. Nie, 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 nie. Jednak koszule, same koszule. No to jest wszystkie. To właśnie mam. A ta? Dwa kolory idealne. Granat, czarny. Fajne nawet, dobra, nawet do spodni idziemy już, jak pędzimy. Wow, nie sądziłem. Ale tak, będę próbował chyba tak bez diamentów ubierać. Będę próbował chyba tak bez diamentów, bo to marnotrawstwo diamentów. Wszystkie w dół, spodnie dać takie spodnie. Co to jest?
Jednokolorowe. A ja szukam takich dwukolorowych. Jeszcze co do tych filmów, mam nadzieję, że będą wam się podobać, bo teraz mi zależy w ogóle na tych lajkach i w ogóle wszystko teraz, na wszystkim teraz zależy. Na wszystkim, dosłownie na wszystkim. A może tak gdyby teraz tak na odwrót, tak czarno. Teraz tak czarno, to teraz białe. No fajnie nawet. Buty. Buty, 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 obuwie, obuwie, konfetti, czy obuwie, buty, o, buty. Najlepsze buty. To buty sobie. Jeżeli chcecie, to możecie tutaj brać, jeżeli oczywiście widzicie, to możecie tutaj brać te ich nazwy i mieć więcej znaków. Oczywiście. Nie ma już takich fajnych butów. Nie. A gdyby tak teraz buty sportowe wziąć? Tara, ta, ta, ta. A. Złote będą. Są jeszcze nowe, będzie czarny, zamiast żółtego będzie czarny. Idealnie. Jeszcze jakieś akcesoria. Musicie te, który rodzaj skrzydeł by pasował? Te chyba. Nie. Te chyba będą dobre. Bo tu były jeszcze, widziałem. Takie jeszcze są. A to nie są. A te chyba będą najlepsze. Jeszcze chyba jakiś akcesorium. Bez sensu. Wąsy. Oko.
Oko, oko, oko. 300 zł oko. Owariowaliście. Biżuteria, biżuteria, okulary. Nie, wiecie, takich małych rzeczy to nie widać. Maluteńkich. Czarny. Czarny. Tak. Torebek szukam. Do naszej torebki. Taką ładną, ładną torebkę. Jaką by tu torebkę? Albo bez torebki. Znaczy, komu po co torebka? To tak bez torebki. Nie będziemy się marnować. Dobra, kupujemy. Po wszystko. Jej. Super. Nowe ubranko. Nowa animacja. Zawsze. Tu mam profil do odebrania, to sobie później odebiorę. Nie bójcie się. Nic się nie stanie złego. Zabawa i czat. Zawsze stąd biorę. Albo ze zwierzaków coś, o. Na przykład. Na przykład. Nie wiem. Tyle rzeczy pozapraszałem, tyle osób, że w ogóle nie wiem, kto kim jest.
Ojej, ojej. A może by tak kupić coś dziwne i zwariowane? Na razie nie będę pisać nikomu nigdzie. Tu jakieś i w ogóle to wszystko. Teraz na Halloween to w ogóle jest wszystko dziwne. A ty czasami biorę z przyjaciół, bo przyjaciele mają coś fajne nawet. Mhm. Aha. Bez sensu. To samo. Ogień tu zawariowane. No to takie niefajne nawet. Ohydne trochę. Takie fuj, takie ble. No ładuj się. Jeju. Ojej. O, jakiś tam badziewie. Co to, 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 to. Co to, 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 to. Mam to. No to akcesoria. Aktorstwo i tak. Bardziej miłość, emocje. Może miłość i emocje, bo nigdy jeszcze stąd nie brałem. Jak słodkie.
Właśnie, pozy, o. Gdzie to było, że wyjeżdżasz? Oj, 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 to chyba potrwa. Oj, oj, oj. Co to jest? <laughs> Jakie śmieszne. Ej, to jest nawet całkiem fajne, chyba to kupię. Tak, i dzięki temu, dzięki wam mam nową animację. Jeju, ale ja jestem zazdrosny. Oczywiście jeszcze jakiegoś takiego zwierzaczka do tego sobie weźmiemy. I będziemy super. To są jakieś brzydkie, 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 brzydkie. Tego może? Dokładnie, zapisz. Nie, nie, jeszcze nie się ma. Tylko na mój kanał i dawajcie suby i lajki. Niestety to już jest koniec. Nie ma już nic, więc jak tu jest napisane, wbijajcie na mój kanał i dawajcie suby i lajki. Więc cześć!